Rafał Fronia, Dwa stare psy. Siedzą na asfaltowej dróżce, którą dojeżdżam do domu. Rano, nad ranem, po południu, wieczorem. Myślę, myślę, że one tam mieszkają. Są jak wścibska sąsiadka na osiedlu z bloku naprzeciwko, która mieszka w oknie. Gapi się. Wszystko widzi i wszystko wie o wszystkich. I gdy idziesz osiedlem, zawsze zerkasz w to okno, gdzie na parapecie spoczywają łokcie pani X. A na nich szlafrok z podwiniętymi rękawami w paski. I dłonie z tych rękawów wystają, a w nich kubek czegoś, co paruje i co starsza pani unosi do wąskich ust. Delikatnie, bo wzrok małych, przymrużonych oczu wlepiony jest w patrolowany teren wroga, w podwórko. I nic nie może go przesłonić nawet na mgnienie krótkiego łyczka tego czegoś. Przechodzień. Jakiś obcy. Może złodziej? Pani J spod piątki. No, pewnie wraca od Gacha, bo jakaś taka rozkojarzona. Dzieciaki z góry. Idą i patrzą, co by tu zrobić. Jakaś młoda mamusia z dzieckiem grzebiącym w piasku. A ona grzebie w telefonie. Świata nie widzi. A co też ci młodzi widzą w tych telefonach? A w ogóle to gdzie ona mieszka? Czujność. Wyostrzona brakiem swoich spraw. Papiloty na pokręconych, w loki suchych, siwych i w włosach, szlafrok zapięty pod szyję, choć ciepło, parapet wyślizgany jak stopa świętego Pawła w Bazylice Watykańskiej w Rzymie. Ale te psy nie mają imienia, nie noszą szlafroków, ale zawsze są na stanowisku. Jeden jest duży, ma obwisłe policzki porośnięte siwą sierścią i ciężkie powieki. Jest przygłuchy, ociężały.
Leży na asfalcie białym brzuchem, spijając z niego ciepło. Wielki łeb oparty na wyciągniętych łapach. Wzrok wbity w dal, niewidzący. Zwalniam jeszcze przed zakrętem, aby na niego nie wjechać. Ale on nie jest sam. Jest z nim jego mniejszy kompan. Z krótką, nastroszoną grzywą, jak hiena trochę, na cienkich nóżkach, cały jak noc czarny. Ale to, co się rzuca, to zęby. Też jak u hieny. Z wysuniętej dolnej szczęki sterczy rząd odsłoniętych kłów. Są małe, ale jednak je widać, jakby, jakby nie miał wargi, która powinna to zasłonić. A też nie jest młody, ale jest mały. A mali są jacyś bardziej ruchliwi, lepiej znoszą starość. Ludzie, psy, ptaki. Jest jak pies przewodnik dla swego większego kumpla. Gdy nadjeżdżam, wie o tym już wcześniej. Słyszy, widzi, czuje drżenie asfaltu i robi to, co powinien. Ostrzega wielkoluda, który z tak wielką trudnością podnosi cielsko, obraca łeb i patrzy na mnie tymi wielkimi, bardzo zmęczonymi życiem oczami. Smutek psiego wzroku, który wyrzuca mi, że jestem, że go przeganiam z jego domu, z jego parapetu, z którego obserwuję kawałeczek świata, na który ja akurat musiałem wjechać swym wielkim metalowym potworem. Ledwie ocierając się o jego cielsko, przejeżdżam obok, przeciskam się przez jego kawałek świata, jadąc do swojego. Mały w tym czasie obiega auto, patrzy, wącha, szuka, sprawdza, czy się zmieszczę, czy nie potrącę jego podopiecznego, patrzy. Ale jego wzrok jest wesoły. Jak wolontariusza. Taki stan, który ci mówi, dajesz mu siłę, nie bądź przybity, to on jest stary, a nie ty. I mały truchta skacze. A gdy nadchodzę w ciszy, idąc do kosza na posegregowane odpady życia albo do sklepu, gdy zaskakuję ich obu na tym psim zaułku, to nic się nie zmienia. Mały się podrywa, skacze przy dużym, nawołując go, by wstał, że trzeba zrobić miejsce, przejście. A nigdy nie słyszałem, by szczekali, by warczeli, by kogoś pogonili, kogoś przestraszyli.
Nierozłączne, związane starością i niedołężnością jednego z nich dwa psy. Bezimienne, bezdomne, bezpańskie, ale nierozłączne. Myślę, co będzie, jak jeden z nich odejdzie? Co zrobi drugi? Utraciwszy jedynego przyjaciela, jedyne zajęcie, jedyny cel życia. Sam nie wiem, który jest któremu bardziej potrzebny. Nie umiem pojąć zależności, więzi, zażyłego braterstwa i miejsca, które sobie wybrali na to, by żyć, trwać, być. Dwa stare psy.